Jak rozpoznać bogatego człowieka i to jeszcze dusigrosza i takiego skurczybyka dosłownie, którego warto byłoby, że tak powiem. A powiem wam, to nie po butach. Ja na przykład mam buty, które wyglądają jak markowe. Natomiast latałam po promocjach i dostałam za pięć dziesięć złotych to, co ludzie kupują za stówę albo cztery. Jestem oszczędna. Prawdziwy sknerus a, i bogacz, ale to taki po prostu obrzydliwy skurczybyk, co żeruje na innych, to zwykle facet gruby, tłusty wieprz dosłownie, najczęściej, opasiony z wielkim brzuchem, z obtłuszczonym psem albo kotem i ci ludzie najczęściej mało im co mają i opieprzają innych ludzi, którzy nie mają, na przykład mnie. I najczęściej to są tak czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, takie stare dziady dosłownie na przykład, a baby takie białe to najczęściej o, bo on albo ona z telefonu korzysta, o, bo uzależnione, o, bo to, bo stare kurwiszcze jest po prostu zazdrosne, bo chce to, co się w ogóle im nie należy. To są bogate skurczybyki po prostu, grube, spasione, stare, brzydkie najczęściej, brzydcy ludzie i z obtłuszczonymi zwierzętami dosłownie i zwierzęta łażą ledwo co, bo takie grube i oni tacy grubi. Nie poznajcie bogatych ludzi po ciuchach, bo sporo za przeproszeniem ludzi, co mają Nike albo inne marki, to jest po prostu bida, która to pokradła, a inni ludzie po prostu sobie to kupili, bo ich stać. I to wcale nie znaczy, że są bogaci. Ja mam trochę jakichś ciuchów, ale na zasadzie ja, ja nie noszę marek. Ja sama szyję ciuchy. Buty jak trzeba będzie też sama robię. Spoko, no. Wystarczy mieć narzędzia i można jechać, że tak powiem, z tym. Na bogaty, bogaty jest po prostu jedna sprawa, że człowiek jest bogaty, ja na wszystko pracuję, cokolwiek mam. A ludzie opieprzają mnie nawet najmniejsze rzeczy. Gram mąki miałam, podpieprzyli nawet to, a dookoła ludzie usrani, grubi, skurczybyki cały czas łażą tylko.